To nie jest zwykła aplikacja. To droga wojownika.
Cześć, tu Piotrek. Witam Was na kanale Upside Down. A w zasadzie to witam Was na kanale Rytuały Wojownika, bo dzisiaj jest cały ten hype, który budowałem o tym, co chcę dzisiaj powiedzieć, zapowiedzi, czyli co ostatnie 3-4 tygodnie się działo, co robiłem, jaki był ten mój pomysł, co działałem. A więc bez owijania chcę zbudować aplikację, chcę zrobić aplikację, która będzie najlepszym narzędziem do zmiany. Będzie Was wspierać na co dzień, będzie działać po prostu. Włożyłem w to bardzo dużo energii, włożyłem w to bardzo dużo czasu, bardzo dużo przemyśleń. To wszystko, co wiem, próbowałem po prostu przełożyć do aplikacji i dzisiaj Wam opowiem, jak to wszystko wygląda, jak to się zaczęło i po prostu i w którym kierunku to idzie. Ten pomysł do mnie przyszedł dość dawno, on przyszedł do mnie bardzo dawno, bo ja miałem kilka pomysłów na różne aplikacje, część była większych, część była mniejszych, jakieś tam dodatki do systemów czy coś takiego, ale pewnego dnia, pewnego poranka ja wstałem rano, obudziłem się i był dzień biegania. Był dzień biegania, brzydki dzień zimowy i ja w zimie biegam na bieżni, w lecie biegam na zewnątrz i co? I nie chciało mi się jechać. No i tak się biję z tymi myślami i ja zawsze jak mam taki opór, to rozkładam to na części pierwsze, czyli okej, nie chce ci się iść biegać, nie musisz biegać, ale musisz iść na bieżnię, musisz iść po prostu jechać do remizy, wejść na bieżnię i jeżeli będziesz nadal z tym oporem, możesz wrócić. Pojechałem do remizy, wszedłem na bieżnię. No jak już wszedłem na bieżnię, no to zrób kilometr. Zrób kilometr, już ta taśma leci, przebiegnij kilometr. No i tak zacząłem biec kilometr, normalnie biegnę 7. No i tak pomyślałem, no przebiegłem kilometr, no to już zrobię 7 i po prostu zrobiłem tą moją poranną rutynę. Ten mój rytuał wykonałem i do czego zmierzam. I wtedy jak właśnie biegłem, już przy końcu, tak sobie myślę, znam ten głos. Znam to tak dobrze, to jest tak przewidywalne, że rano mi się nie chce iść i wstać i to robić, co mam zrobić, a dosłownie pół godziny później zrobiłem to i mi ten sam głos mówi, jaki jesteś zajebisty, ale fajnie, że zrobiłeś, wiedziałem, że zrobisz. I ten sam głos najpierw mnie trzyma, a później mnie pcha. Ja go znam, ja się potrafię przebić, ale jakby tak zrobić, Coś, co by przełamywało właśnie i przypominało nam o tej przyszłości, taki budzik, takie jakieś coś takiego właśnie wizję. I wtedy powstała właśnie ta moja wizja budzika. Budzik, gdzie robię wizję, czyli daję moje zdjęcia, daję mój cel, daję to, co chcę osiągnąć, nagrywam się sam lub wybieram tekst i to mnie rano budzi. Jeżeli chcę na przykład dziś iść biegać, trenować, to mogę sobie powiedzieć: wstań i biegnij. Wstań i idź biegać, bo wiesz, że to jest twój cel. Twoim celem jest twoje zdrowe ciało. Nie zapominaj o tym. I dziękuję ci z przyszłości, dziękuję ci, że wybrałeś dobrą drogę. Ja mogę tą notatkę nagrać, podłączyć ją po prostu w tej aplikacji, żeby to mnie budziło. I to jest część, jedna z tych części. To jest ta wizja, to jest to, co ma za zadanie motywacji, ale ja nie mogę nikogo motywować, ja nie chcę być motywatorem ani nikogo tam uczyć, co robić. Tylko moje zdanie jest takie, że każdy człowiek ma cel. Każda osoba ma cel i pragnienie, tylko my o tym nie pamiętamy. I ciągle zapominamy. I powinniśmy, i właśnie chciałem stworzyć coś, co by przypominało. I mamy non-stop te telefony poprzyklejane do tyłków, że tak powiem. Poprzyklejani do nich jesteśmy. Wykorzystajmy je maksymalnie. Jeżeli na nich siedzimy, to zróbmy, żeby po prostu nam przypominały o tym, co chcemy. Nie, żeby nam zabierały to, co chcemy, jak siedzimy na TikToku czy na YouTubie i non-stop męczymy, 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 męczymy te same wideo podobne, tylko żeby sobie właśnie oddać ten czas w drugą stronę, żeby to zadziałało. Dlatego powstał, tak się zrodził ten pomysł. I ja zacząłem o tym rozmyślać coraz więcej, coraz częściej i zacząłem twierdzić, stwierdziłem, że to jest naprawdę zajebisty pomysł. To jest to, co chcę zrobić, to, co chcę stworzyć. I oczywiście krytyk nie da rady, nie wiesz, co robisz, finansowo nie podołasz, no po prostu nie da rady. Dlatego właśnie założyłem ten kanał, dlatego właśnie zacząłem o tym wszystkim mówić, zbierać społeczeństwo. Teoria była, że będzie upside down, odwróć życie do góry nogami. I to właśnie było ten upside down, ale jak zacząłem robić prototyp później już i jak już zacząłem robić to właśnie w Figmie, to poprzez to, że zrobiłem, to dodałem różne funkcje i zabrałem różne funkcje. Ona nabrała fizycznego takiego wymiaru. To było bez kodu, ale już ja widziałem co i jak z czym. I to mi dało taki fizyczny, namacalny i przede wszystkim zrozumienie tego. To już nie była teoria, tylko zrozumienie, jak to ma działać. I wtedy wyszła właśnie kolejna rzecz, którą chciałem pokonać. Ja jak walczyłem z moimi uzależnieniami i z moją zmianą, największym problemem był czas. Największym problemem było to, że teraz mi się nie chce, albo chcę coś robić, na przykład chcę oglądać tam do pornografii mnie ciągnie, a wiem, że tego nie chcę robić.
Ale zawsze był problem właśnie z tą chęcią oglądania i bić się w głowie ciągle sobie później, nie, nie oglądaj, oglądaj i ta bitka, bitka, szarpanina. Cały czas myślałem, jak rozbić czas. Jak pokonać czas. Jeżeli ja chcę schudnąć, jeżeli chcę mieć zdrowe ciało, ja nie mogę mieć zdrowego ciała, ale muszę stworzyć codzienne rytuały. Dlatego to są te rytuały wojownika. Dlatego, że struktura aplikacji jest na trzech poziomach, tak jakby. Czyli codzienny rytuał. Codzienny, ten budzik cię budzi i budujesz swoje rytuały, tak? Masz swoją wizję w budziku i buduję rytuał. Chcę mieć, ok, mój cel, zdrowe ciało, zdrowy duch. Ok, nie ma sprawy. I teraz jakie potrzebuję rytuały? Poranny bieg, poranny spacer, poranna medytacja, poranne rozciąganie, zdrowe jedzenie. I to wszystko mogę ustawić jako codzienny rytuał, przypomnienie. Tak? I aplikacja mi codziennie przypomina o moim codziennym rytuale. Musisz to zrobić, to nie musisz zrobić. I masz cały czas te rytuały. Te rytuały przechodzą w bitwy, czyli od 7 do 28 dni to jest bitwa. I mogę sobie ustawić bitwę na przykład z cukrem, 28 dni bez cukru, 28 dni bez pornografii, 14 dni bez pornografii, 30 dni bez papierosa. I ja mam te bitwy cały czas ustawione i codziennie je tikam, zrobiłem, nie zrobiłem, zielone, czerwone i tak dalej. I dzięki temu buduję po prostu ten czas, się rozłamuje jakby w małe cząsteczki, które ja mogę przerobić. Czyli dzisiaj nie palę. To jest ten jeden dzień. Ten jeden dzień przełącza się w kolejny, w kolejny, liczy się do przodu i wychodzi nam fajna bitwa wygrana. I te bitwy, jeżeli je połączymy w wielką wojnę, i mówię, tu jest wojna z samym sobą, tu jest wojna, jeżeli ja chcę się zmienić, muszę iść na wojnę z moim mózgiem. I wojna trwa, to już sobie wpisuję na przykład 300 dni przemiany i trzymam się tych bitw, tych rytuałów codziennych, które mnie prowadzą w wojnie. Do tego mamy statystyki, które nam mówią, jak nam idzie i jak to wszystko wygląda. Zrobiłem też notatnik i tagi emocjonalne, czyli jak się czuję, zły, szczęśliwy, zadowolony, sfrustrowany. Powód tego jest taki, że te tagi powodują, że z czasem my się poznamy, czyli co piszę, jak piszę, kiedy piszę. Czy piszę, jak jestem sfrustrowany, czy piszę, jak jestem szczęśliwy. Zaczynam się poznawać dzięki temu notatnikowi. Dodałem też medytację. Codzienna, prosta medytacja to jest podstawa, żeby się wyciszyć. Jest też krąg wojowników, to jest społeczność. To do mnie przyszło Tak sobie pomyślałem, jak można innych ludzi wspierać, ale bez ego. Dlatego, że ego jest... My musimy mieć i mamy to ego, ale ono nie jest dobre, ono nie jest... O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że każdy jest na swojej dróżce, każdy jest na swojej ścieżce, tak? I jeżeli ja biegam maraton, to ja nie jestem lepszy od gościa, który biega 10 kilometrów, bo ja też kiedyś nie biegałem maratonu, tylko zacząłem od kilometra. Później biegałem 10, później biegałem 15, w końcu zrobiłem maraton, później zrobiłem 2 maratony. Ale są osoby, które robią po nie 100 maratonów, tylko po 100 kilometrów, po 150 kilometrów dziennie, przebiegają kontynenty. I ja się nie chcę do tych ludzi porównywać w formie, ja jako z dołu chcę się porównać do góry, do lepszych ludzi. Podziwiam ich za to, co robią i ja też chcę robić lepiej. Ale ja nie chcę się odwrócić i na przykład ktoś mi napisze, że wygrał wojnę, wygrał bitwę z połową maratonu, a ktoś mu napisze zaraz, o, ja zrobiłem cały. Ty zrobiłeś w 2 godziny, ja zrobiłem w półtorej. To nie o to chodzi. Chodzi o czyste wsparcie. Dlatego krąg wojowników jest anonimowy i jest czyste wsparcie, czyli trwa walka, walczę z tym. I odpisujemy, tak trzymaj. I to są ustawione jakby, ustawione są możliwości wysłania i odebrania informacji. Jest to ograniczone, dlatego że właśnie nie chcę żadnych porównań. Nie chcę, żeby się ludzie porównywali. Jeżeli chcesz się porównywać, idź na Instagrama, idź na YouTube'a czy na tego Facebooka, wpisz sobie jestem zajebisty, przebiegłem nie wiem ile kilometrów i jestem najlepszy na świecie, porównaj się do wszystkich. Ja chcę, żeby ludzie się wspierali, bo ten otyły jakiś tam młody człowiek, który zaczyna dopiero zmianę, jego początki będą bardzo kulawe, bardzo powolne i takie szarpane. Ale zadaniem tej aplikacji jest go zmotywować do tego, żeby został w tej drodze i żeby szedł do przodu. Bo to się zmieni z czasem. Z czasem będzie biegał więcej, szybciej, dalej i tak dalej. Jeżeli mówimy o bieganiu, bo są różne przemiany, ale mówię o ogólnie właśnie bez ego, porównanie i wsparcie. Po prostu czyste wsparcie. Ja wiem, jak to jest. Ja wiem, jak to jest walczyć z nałogiem. Zaliczyłeś wpadkę? Rozumiem cię. Rozumiem cię. Ja też zaliczyłem wiele wpadek. Najważniejsze jest, żeby szybko wrócić do walki. Jak zaliczyłeś wpadkę, nie bij się. Tylko działaj od razu, ok, zaliczyłem wpadkę, rano wstaję, idę dalej. Na tym to polega, na tym polega zmiana, na tym polega wsparcie. To nie jest tak, że ktoś jest idealny i rzuca jakiś nałóg i nagle jest koniec. Są pojedyncze przypadki, że tak się dzieje, ale w większości przypadków to jest droga, to jest walka, to jest po prostu To nie jest nic lekkiego ani przyjemnego, to trwa lata. Dlatego właśnie dodałem te rzeczy, dodałem dodatkowe funkcje mapy świadomości, dodałem też ścieżkę przemiany, czyli mamy naszą wizję, mamy wojnę, wybieramy na 360 dni przemiany i mamy punkty, gdzie możemy sobie zrobić notatkę, nasze kroki milowe. Schudłem 5 kg. Wpisuję to, przebiegłem pierwsze 20 km, utrzymałem dietę 30 dni, widzę różnicę w lustrze, nieważne. Każdy to będzie miał swoje przemiany, swoje drogi, swoje wizje. Aplikacja jest całkowicie, będzie wszystko do ustawienia. I dlatego właśnie przyszła ta zmiana też nazwy kanału. Czyli kanał będzie się nazywał Rytuały Wojownika, dlatego że te codzienne rytuały budują całość. Codzienne nawyki budują nasze życie. Moje konto to odwzorowanie moich nawyków zarabiania i wydawania pieniążków. Moje ciało to odwzorowanie moich nawyków ruchowych i jedzenia. To są moje nawyki, tak. Ja wiem, że tam w minimalnym stopniu jest geny, ale geny się aktywują i nie aktywują w zależności od otoczenia i od tego, jaki mamy na nie wpływ. Dlatego one aż tak dużej wagi nie mają. Dla normalnych, przeciętnych ludzi jest to naprawdę wszystko kwestia nawyków, codziennych rytuałów i dlatego są rytuały. Więc zapraszam do zapisów. Jak tylko pojawi się odpowiednia ilość zapisów, będę szukał firmy, która to zakoduje i zrobi. Mam już prototyp. Strona jest rytuaływojownika.pl, rytuały przez L. Ja te wszystkie linki pododaję w opisie, także one będę je dodawał w tych kolejnych nagraniach. Także naprawdę jestem mega podjarany tym wszystkim, co się dzieje, bo wszystko idzie w dobrym kierunku naprawdę. Bałem się tego wszystkiego, martwiłem się, byłem przemęczony i najfajniejsze jest też to, że ja robiłem tą aplikację na Figmie, prototyp, taką atrapę i tak bardzo jej potrzebowałem. <laughs> I tak sobie myślałem, ale bym z tego skorzystał, bo po prostu pierwsze 2 tygodnie, no to z impetem ruszyłem, później właśnie zaczęło się pod górkę. Rzuciłem sobie marchewkę, byłem w górach na urlopie, ale tak sobie siedzę i rano nieraz mi się nie chce wstać, tak sobie myślę, ale fajnie by było i tak kurde obudziłoby mnie to i by mnie to zmotywowało i bym to zobaczył i ja już to miałem, <laughs> patrzyłem w telefonie, tylko te screenshoty robiłem, ale naprawdę jest to motywujące. Dla mnie to już działało w tym etapie budowania i naprawdę jak z ludźmi nieraz rozmawiam, ze znajomymi, z kolegami, I to widzę i mówię im o tym pomyśle. Wszyscy naprawdę dobrze to odbierają. Dlatego to mnie pcha do przodu, bo no jest to większa inwestycja, ale też no mega zabawa. Mega zabawa i sam fakt tego, że mogę próbować i mogę kombinować i w tym kierunku się rozwijać i pomagać innym, to jest naprawdę rewelacja. A nie wierzę do końca w coachów, bo coach nie jest złym człowiekiem, czy nie chodzi mi, że nie wie, bo są dobrzy, którzy pomogą, ale my jesteśmy tak różni, że taka uniwersalna pomoc na co dzień. Wiele osób nawet nie chce wyjść, że tak powiem, z cienia i próbować się zmienić, bo się wstydzi. Ja tak miałem. Ja się wstydziłem iść i zapytać i poprosić o pomoc. Po prostu oglądanie pornografii i nawyk taki to nie jest nic, co lekko przychodzi, żeby się przyznać i ruszyć. Czy z alkoholem, czy inne problemy. Największym problemem jest właśnie wyzwaniem to się przyznać przed samym sobą. Ale to powoduje, że może po cichutku zaczniemy. Może po cichutku ktoś po prostu tą aplikację ściągnie, zacznie działać i ruszy, odważy się nawet poprosić o tą pomoc, bo to też trzeba mieć odwagę, żeby poprosić o pomoc, trzeba mieć odwagę. I moją nadzieją jest to, że to będzie po prostu aplikacja, która pomoże zmieniać ludzi, która po prostu pomoże nam się zmieniać na lepsze, iść do przodu. Także kanał, tak jak mówię, jest, nazywać się będzie, ta zmiana jest już, nie wiem, czy ją teraz wprowadzę, jak oglądacie to wideo, czy po, aczkolwiek rytuały wojownika, rytuały wojowniczki, dlatego że, tak jak mówię, żeby się zmienić, to jest wyzwanie, to jest walka, to jest wojna, to jest wojna z samym sobą. Żeby schudnąć, dieta działa, ale my diety nie trzymamy, bo to jest walka z samym sobą, to jest walka z lenistwem, to jest walka z przeciąganiem jutro, później, potem, to jest walka z lękiem. Lęk nas trzyma, zamyka nas w więzieniu. Nie rób, bo ci się nie uda, bo co tam ktoś powie, że głupi, bo stracisz pieniądze, bo... Nieważne, to jest lęk. To jest lęk. To jest walka z lękiem, to nie jest nic prostego. I to ma za zadanie właśnie tworzyć, budować tą podstawę, budować to, że możemy pokonywać te codzienne rytuały. Będą się naliczać i będą was pchać do przodu. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym pomyśle i jak wam się to podoba. Zapisy są, wejdźcie na stronę Rytuały Wojownika, zapisujcie się do testów beta. Mam nadzieję, że do końca roku uda się zebrać odpowiednią ilość.
zapisów. Jak tylko te zapisy będą, ruszamy i po prostu będziemy szli do przodu. Będę Was informował, czy to w newsletterze, osoby, które się zapiszą, będę wysyłał newsletter, nie będę spamował absolutnie, ale raz w tygodniu, raz na 2 tygodnie update sytuacji na bieżąco, jak to wygląda, co się dzieje, jakie zmiany, jakie co, żeby po prostu wiedzieć, kiedy co nastąpi. Także cześć i zapraszam do subskrypcji, zapraszam też za tydzień, będzie seria o ayahuasce, bo ayahuasca naprawdę zrobiła rewelacyjne wyniki, bardzo dużo osób komentowało, pisało, lajkowało, oglądało i chcę rozszerzyć ten temat, także kilka odcinków o ayahuasce i później będziemy dalej już szli w tych właśnie rytuałach codziennych, tej przemianie i rozwoju. Więc cześć i do następnego.